Do sieci trafiło nagranie katastrofy lotniczej w Waszyngtonie, na którym widać moment zderzenia samolotu American Airlines z wojskowym Black Hawkiem. Obie maszyny lecą wprost na siebie i wszystko wskazuje na to, że żaden z pilotów nie próbuje wykonać uniku. Jak to możliwe, że wyposażona w najnowszą technologię maszyna wojskowa czołowo zderza się z ogromnym samolotem pasażerskim? Jak to możliwe, że piloci wojskowi ćwiczyli w pobliżu tak ruchliwego lotniska, wiedząc, że samoloty będą tu podchodzić do lądowania? I w końcu, jak to możliwe, że w porę nie reagowała wieża kontroli lotów? W tej sprawie wciąż jest więcej pytań niż odpowiedzi. Na nagraniu widać lotnisko Ronalda Reagana w Waszyngtonie. W tle samolot zniżający się do pasa startowego z prawej strony oraz helikopter lecący nad rzeką Potomac z lewej strony. Obie maszyny lecą wprost na siebie. Wszystko odbywa się na niskiej wysokości, po czym dochodzi do zderzenia. Po eksplozji widać, jak samolot i helikopter spadają do rzeki. Dlaczego piloci nie zareagowali na zbliżające się zagrożenie? Zdaniem ekspertów, których przepytują teraz amerykańskie media, systemy zapobiegania kolizjom na niskich wysokościach mają swoje ograniczenia. System jest zaprojektowany do skutecznego działania na wysokości powyżej tysiąca do tysiąca pięciuset stóp, ale staje się mniej skuteczny bliżej Ziemi. Dlaczego tak się dzieje? Czy system jest wadliwy? Eksperci tłumaczą, że na niższych wysokościach kluczowe funkcje systemu zapobiegania kolizjom są wyłączone. To dlatego, żeby nie wydawały poleceń, które mogłyby zmusić pilotów do niebezpiecznych manewrów w pobliżu Ziemi. W wyjaśnianie wypadku włączyła się amerykańska Narodowa Rada Bezpieczeństwa Transportu. Ta wszczęła śledztwo w sprawie katastrofy, a władze badają między innymi możliwe nadmierne zmęczenie kontrolerów lotu oraz błędy w komunikacji między wieżą kontroli lotów a załogami samolotu i śmigłowca. Analizie zostanie poddana również praca lotniska Reagana, gdzie doszło do katastrofy. Wstępne ustalenia wskazują, że kontrolerzy nakazali załodze śmigłowca zwrócenie uwagi na nadlatujący samolot. Dlaczego więc nie wykonali tego manewru? Dlaczego, wiedząc o zagrożeniu, nie przerwali ćwiczeń? Według amerykańskich mediów o dwudziestej czterdzieści siedem czasu lokalnego kontroler ruchu lotniczego na lotnisku Reagana zadał pytanie załodze helikoptera armii amerykańskiej P A T dwadzieścia pięć, czy widzisz C R J? Chwilę później kontroler zalecił P A T dwadzieścia pięć, przeleć za C R J. Skrót C R J odnosił się do maszyny pasażerskiej Canadair Regional Jet linii American Airlines. Kilkanaście sekund później doszło do zderzenia. To znaczy, że piloci śmigłowca mieli kilkanaście sekund na skorygowanie swojej trasy. Nie wiadomo jednak, czy załoga śmigłowca usłyszała ten komunikat. Wall Street Journal twierdzi, że kontrolerzy ruchu lotniczego wydali helikopterowi wyraźne instrukcje, aby przeleciał za maszyną pasażerską.
Jednym z elementów śledztwa będzie szczegółowe przyjrzenie się również pracy kontrolerów ruchu. Uwaga zostanie zwrócona na możliwe błędy kontrolerów, którzy są przemęczeni, a to z kolei wynika z braków kadrowych. Kilka godzin po katastrofie nowy minister transportu U S A Sean Duffy oznajmił, że nigdzie nie ma tak bezpiecznej przestrzeni powietrznej jak w Stanach Zjednoczonych. The New York Times dotarł do wstępnego raportu Federalnej Administracji Lotnictwa, z którego wynika, że w dniu katastrofy jeden z kontrolerów nadzorował zarówno loty helikopterów, jak i samolotów pasażerskich. To oznacza, że jedna osoba pełniła obowiązki dwóch pracowników. Z kolei Politico zwróciło uwagę, że przewodnicząca Narodowej Rady Bezpieczeństwa Transportu od miesięcy apelowała o zwiększenie nakładów na kontrolę ruchu lotniczego, ostrzegając przed możliwymi tragediami. Do incydentów typu near miss dochodziło wcześniej. Near miss to sytuacje, w których omal nie doszło do tragedii. Tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku takich przypadków było aż jedenaście, w dwa tysiące dwudziestym drugim pięć. Większość z nich wynikała z błędów kontrolerów lotu. A co do brakujących rąk do pracy, Federalna Administracja Lotnictwa, która zatrudnia około czterdziestu pięciu tysięcy osób, szacuje, że w Stanach Zjednoczonych brakuje około trzech tysięcy kontrolerów. Ci muszą uporać się z ogromnym natężeniem ruchu, na co uwagę też wskazują specjaliści. Lotnisko Reagana, choć stosunkowo niewielkie, jest jednym z najruchliwszych na wschodnim wybrzeżu. Obsługuje dwadzieścia pięć milionów pasażerów rocznie, choć według założeń miało obsługiwać piętnaście milionów osób. Podobnie wygląda sytuacja na innych lotniskach w kraju. Na dwadzieścia cztery godziny przed zderzeniem samolotu pasażerskiego z wojskowym śmigłowcem doszło do podobnego zdarzenia. W pobliżu lotniska Ronalda Reagana inny samolot niemal zderzył się ze śmigłowcem i musiał zmienić trasę. O zdarzeniu miała być powiadomiona wieża kontroli lotów. Pilot przekazał, że potrzebuje ponownego podejścia, którego powodem było nagłe pojawienie się śmigłowca. W nagranej rozmowie w kokpicie lotu Republic Airways Flight cztery pięć jeden cztery słychać kobiecy głos, który około dwudziestej pięć czasu lokalnego mówi: mieliśmy R A w związku z ruchem śmigłowca poniżej nas. R A to kod automatycznego alarmu awaryjnego, który doradza w sprawie rozwiązań przy niebezpieczeństwach. R A otrzymują piloci, gdy ich samolot jest zagrożony kolizją z pobliskim statkiem powietrznym. O wydarzeniu poinformował Washington Post. Czy piloci, którzy zderzyli się ze śmigłowcem, też dostali ostrzeżenie R A? Mapa śledzenia lotów pokazuje, że samolot wykonał ostry skręt na zachód. Widać również niezidentyfikowany statek powietrzny, który znajdował się bezpośrednio na torze lotu Embraera, gdy ten próbował lądować. Ostatecznie samolot zrobił pętlę, zanim ponownie podjął podejście i bezpiecznie wylądował o dwudziestej szesnaście, jak wskazują zapisy lotów.
W P zwraca uwagę, że osiem miesięcy temu Kongres U S A przegłosował ustawę o dodaniu pięciu nowych lotów w obie strony na lotnisku Reagan National Airport. Chociaż wielu ustawodawców ostrzegało, że zwiększy to ryzyko zagrożeń na już zatłoczonym lotnisku, Departament Transportu U S A nakazał w styczniu pięciu liniom lotniczym zainicjować dodatkowe loty w terminie do połowy marca. Według wstępnych ustaleń przyczyną zderzenia samolotu pasażerskiego ze śmigłowcem Black Hawk w Waszyngtonie mógł być błąd pilota wojskowego helikoptera lub złamanie procedur bezpieczeństwa. Zarówno samolot pasażerski podchodzący do lądowania na lotnisku Reagana, jak i wojskowy helikopter znajdowały się na standardowych torach lotu. Nie powinny tam jednak być w tym samym czasie. Na nagraniach rozmów kontroli lotów słychać, że kontroler na chwilę przed zderzeniem wzywa załogę śmigłowca do zmiany kursu i pyta, czy widzi on samolot pasażerski. Na pokładach obu maszyn znajdowało się łącznie sześćdziesiąt siedem osób, sześćdziesięciu pasażerów i czterech członków załogi lotu A A pięć trzy cztery dwa oraz trzy osoby na pokładzie wojskowego śmigłowca. Samolotem lecieli między innymi łyżwiarze figurowi i ich sztab szkoleniowy. Wśród nich znajdowali się rosyjscy mistrzowie świata z dziewięćdziesiątego czwartego roku. Wszyscy zginęli. Wśród ofiar jest też Polka i jej córka. Według amerykańskiego łyżwiarza Johna Maravilli na pokładzie znajdowało się co najmniej czternastu zawodników. Informację o obecności sportowców i trenerów potwierdził także agent Ari Zakarin. Maravilla może mówić o ogromnym szczęściu. Sam miał lecieć tym samolotem, ale ostatecznie nie został wpuszczony na pokład z powodu psa. To uratowało mu życie.